To wszystko jest w głowie. Jak głowę, w głowy nie będzie, komputera nie będzie, nic nie będzie. Więc najpierw uczymy głowę, a reszta to już przyjdzie samo. Jest to systematycznie, konsekwentnie dążysz do tego wyznaczonego sobie celu. Tego trzeba się po prostu nauczyć. Z tym się nie rodzisz. Tego się idzie nauczyć. Tak jak tabliczki mnożenia. Wiesz co, nie wiem, co to znaczy, czy motywacja, czy dyscyplina. Ja się tego nauczyłem, ja się nauczyłem tego stylu życia. I przede wszystkim nie próbować od razu wyprzedzić wszystko. Rób systematycznie, konsekwentnie, a wynik przyjdzie sam. Oczywiście wszyscy trenują po cztery godziny, pięć godzin. Po co? Dwie godziny do domu. Tylko wytrzymaj pięć, siedem czy dziesięć lat. Nie jest to proste. A jak ktoś tego się nauczy, to wszystko będzie mu potem przychodziło prościej, a później to się przekłada na życie prywatne, na, na inne dziedziny i potem prościej ci jest w życiu prywatnym, dlatego że tej konsekwencji się nauczysz. Jeżeli wiesz, że idziesz do pracy, wykonujesz swoje zadanie, bo masz takie coś zrobić i prościej się wtedy żyje.